Nie święci garnki lepią, ale ludzie. Zapraszam na kolejny odcinek naszego wirtualnego cyklu z kamerą w muzeum. Dzisiejszym tematem tego naszego odcinka będzie garncarstwo. Garncarstwo jest znane już od ponad pięciu tysięcy lat. Człowiek nauczył się urabiać glinę i robić z niej naczynia. Plastyczna masa gliny po wypaleniu zamienia się w trwałe naczynia na żywność i wodę. Występują gliny chude, tłuste oraz z domieszką tlenków żelaza i siarki. Glina z domieszką tlenków żelaza i siarki ma kolor czerwony. Tutaj taką glinę możemy zobaczyć na tym stole. Ciemna barwa też w czasie wypału można było uzyskać ciemną barwę naczynia, kiedy się odcinało na krót, krótszy lub dłuższy okres czasu dopływ powietrza w piecu garncarskim. I pierwszym etapem właśnie pracy garncarza było znalezienie odpowiedniej gliny. Odpowiednią glinę trzeba było wykopać z ziemi i urabiać cały czas z, z wodą. Także garncarz cały czas ma wodę koło siebie w czasie swojej pracy. Tutaj doleję trochę wody. Będziemy dalej urabiać tą, tą właśnie masę gliny. Wałki gliny, które właśnie były, były tutaj w, w, robione przez garncarza, musiały być jednolite, bez żadnych domieszek, kamyczków. I taki wałek, taki wałek właśnie gliny, który, który teraz urobiłem, garncarz kładł na stole, brał nóż i odcinał kawałek, tak zwaną klusę. To jest właśnie klusa. I później tą klusę kładł na warsztat garncarski i odpowiednie naczynia z tych właśnie klus były robione. Przełomowym wynalazkiem w historii garncarstwa było wynalezienie koła dwutarczowego, bo z, na początku historii garncarstwa garncarze korzystali z koła jednotarczowego. Mieli jedno koło, na którym, które kręcili i formowali na tym kole naczynie. Koło dwutarczowe rozpowszechniło się w Polsce w dwunastym wieku. Już garncarz używał nie tylko rąk, ale i nóg w czasie pracy. Nogami kręcił właśnie Jedno koło u dołu, a na tym górnym formował naczynie z tej klusy właśnie odciętej z tego kawałka właśnie gliny. Garncarz nakłada tą klusę tutaj na górę koła garncarskiego i zaczyna formowanie naczynia. Tutaj nogami kręci tym dolnym kołem, a na górnym formuje, formuje naczynie. Cały czas korzysta, korzysta z wody. Woda jest potrzebna do tego, żeby podczas kręcenia glina nie lepiła się do rąk i formowane naczynie miało odpowiedni poślizg na tym górnym kole. Elementy dekoracyjne naczynia, takie jak jakieś uszy, jakieś elementy ozdobne, były dodawane zawsze, kiedy garncarz już uformował całe naczynie, kiedy już koło garncarskie nie było napędzane tutaj nogą. Naczynie, które było uformowane na tym kole garncarskim, po uformowaniu było odcinane tutaj takim specjalnym, specjalnym drutem garncarskim i naczynie wędrowało do schnięcia. Schnięcie naczynia trwało do kilku tygodni. Po wyschnięciu, po wyschnięciu naczynie trzeba było wypalić. Pierwsi garncarze do wypału używali ognisk albo takich później komory jakieś tam do wypalania były, były stosowane. Wypalanie naczyń odbywa się w temperaturze około tysiąca stopni Celsjusza. Żeby to na, te naczynia po wypale można było wyjąć, piec garncarski musiał ostygnąć dwadzieścia cztery godziny. I po, po wystygnięciu te naczynia były, były wyciągane właśnie z tego, z tego pieca garncarskiego. Bardzo, bardzo dużo naczyń było używanych na wsi. W siedemnastym i osiemnastym wieku zaczęło, zaczęły się pojawiać naczynia z, wyrabiane ze szkła i z fajansu, dlatego mieszczanie już tych naczyń glinianych nie kupowali. Byli bogatsi, kupowali naczynia, naczynia właśnie gliniane i ze szkła. Ale na wsi do, nawet do połowy dwudziestego wieku były powszechnie te naczynia gliniane używane. Najpopularniejsze były używane miski, dzbanki, a szczególnie używane były tak zwane dwojaki. Dwojaki były, były to naczynia, w których wynoszono jedzenie na, na pole. Także y, obecnie zawód garncarza jest, y, jest już y, zapomniany, odszedł w zapomnienie y, na rzecz naczyń y, wy, wytwarzanych ze szkła i z porcelany.
W Myślenicach w tysiąc siedemset osiemdziesiątym roku zanotowano tylko trzech majstrów trudniących się rzemiosłem garncarskim. Wiek szesnasty i siedemnasty był bardziej łaskawy dla tego rzemiosła w mieście. Najbardziej znaną rodziną garncarzy tutaj w Myślenicach była rodzina Krzyżkowskich. Konkurentem rodziny Krzyżkowskich był wspomniany w źródłach Piotr Kopryk. Także te dwie rodziny były najbardziej znane z wytwarzania malowanych garnków. Te malowane garnki były wywożone końmi do Olkusza, Krakowa, Proszowic. Bardzo dużo tych garnków właśnie mieli malowanych mieszczanie krakowscy. Wiemy o tym ze spisu inwentarzy. W czasie spisu inwentarza wiele mieszczan, wielu mieszczan krakowskich miało właśnie te garnki malowane z Myślenic. Lepsze warunki dla rozwoju rzemiosła mieli tutaj w okolicach Myślenic szklarze, inaczej zwani błoniarzami. Ja tutaj się posłużę źródłami, mam tutaj wypisy ze źródeł. W piętnastym wieku w okolicach Myślenic funkcjonowało kilka hut szkła. Dowiadujemy się tego z, ze spisu z dokumentu z tysiąc czterysta pięćdziesiątego drugiego, że przed sądem Marcin Hutarz z Myślenic sprzedał hutę Szymonowi ze Stróży za pięć grzywien. Z kolejnego zapisu z tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego dowiadujemy się, że Jan Glazer, reprezentujący swego pana Niklina, odebrał w Rzeszowie od Macieja z Huty z Myślenic czterysta szkieł, również baniek i kulek po jednej marce. Rejon ten był jednym z ważniejszych właśnie ośrodków hut szkła. Nawet Mikołaj Rej wspomina w swoim dziele Żywot człowieka poczciwego myślenicką szklanicę. Te właśnie przedmioty wykonywane tutaj w hutach szkła w okolicach Myślenic były, były wywożone na dwór królewski na Wawel. Wszystkich zainteresowanych historią garncarstwa zapraszam na naszą stałą ekspozycję etnograficzną do naszego muzeum. Mamy wiele ciekawych naczyń glinianych i warsztat garncarski do pokazania.